Wzrasta napór i agresja nielegalnych migrantów na granicy z Białorusią. Zaatakowany nożem żołnierz nie żyje, inny w ciężkim stanie walczy o życie i zdrowie. A władza ściga mundurowych za samoobronę. Bodnarowcy z przejętej prokuratury i żandarmi od Kosiniaka zakuwają obrońców polskich granic w kajdany i zamykają w areszcie. Ludzie z koalicji Tuska wycierają sobie usta frazesami, a jak naprawdę traktują polski mundur? Oglądaj do końca, a zobaczysz całą tragiczną prawdę. Ostatnie kilka, a nawet kilkanaście dni to istny kabaret w wykonaniu Tuska i jego najważniejszych ministrów. Tylko tyle, że sprawa nie jest śmieszna, a tragiczna i nikomu nie jest do śmiechu. Ugodzony nożem na granicy z Białorusią żołnierz zmarł w szpitalu. Inny, zaatakowany konarem, walczy o życie. Tymczasem do aresztu trafili polscy obrońcy granic. Zapytacie, za co? Za oddanie strzałów ostrzegawczych. Czy wy to rozumiecie? Co się wyczynia w wojsku i prokuraturze? Czy Polacy są jeszcze bezpieczni? Czy w ogóle leci z nami pilot? Ale zanim przejdziemy dalej, zostawcie proszę łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, bo wciąż większość z was tego nie robi. jedenastego maja na granicę polsko-białoruską udał się Donald Tusk. To tam od prawie trzech lat trwa hybrydowy atak na Polskę. Atak, do którego białoruski dyktator Aleksandr Łukaszenka we współpracy z Putinem wykorzystuje sprowadzonych z Azji i Afryki nielegalnych migrantów. Tusk mówił wtedy tak.
Przyjechałem dzisiaj przede wszystkim po to, żeby zarówno dowódcy, jak i ich podkomendni nie mieli żadnych, najmniejszych wątpliwości, że państwo polskie i polski rząd jest z nimi w każdej sytuacji tutaj na granicy.
Zaskoczenie, co? Tusk stojący po stronie polskich żołnierzy to było jakieś novum. Zresztą nie tylko Tusk, bo w tych deklaracjach poszli za nim jego polityczni pobratymcy.
To jest działanie zbrodnicze.
Proszę pana, pan rozmawia z posłem. Ja nie jestem jakimś gościem przypadkowym.
A były już minister Marcin Kierwiński twierdzi nawet, że nie klaskał na zielonej granicy Agnieszki Holland.
Nie klaskałem na filmie pani Agnieszki Holland. Proszę mi nie imputować takich rzeczy.
Tyle tylko, że to słowa, słowa i słowa. A czyny? Donald Tusk swoje słowa o wsparciu dla żołnierzy mówił w maju. Tymczasem pod koniec marca na polsko-białoruskiej granicy w kajdanki zakuto polskich żołnierzy. Żołnierzy, którzy oddali strzały ostrzegawcze w obronie przed hordą migrantów forsujących polską granicę. Żołnierzy, którzy bronili naszego bezpieczeństwa. Hipokryzja? To mało powiedziane. Oni na drugie imię mają hipokryzja. To wstyd i hańba. Polscy żołnierze, którzy własnym ciałem bronili naszego kraju, zamiast wsparcia, pomocy i dobrego prawa, dostali zarzuty i kajdanki na ręce, jak pospolici przestępcy. A dwa miesiące później jeden z ich kolegów wypełnił niestety rotę przysięgi. Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej, bronić jej niepodległości i granic, w potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić. Mateusz miał dwadzieścia jeden lat, pochodził spod Wyszkowa, służył w pierwszej warszawskiej brygadzie pancernej. Cześć jego pamięci. Myślicie może, że te kajdanki i to zatrzymanie to może jakaś pomyłka?
A może nadgorliwość? Nic bardziej mylnego. Już po tych wydarzeniach na granicy bodnarowska prokuratura utworzyła specjalny zespół śledczy, którego celem jest zbieranie i karnoprawna ocena materiału dowodowego dotyczącego zachowań funkcjonariuszy podejmowanych wobec cudzoziemców, którzy przekroczyli granicę polsko-białoruską. Rozumiecie to? Oni stworzyli specjalny zespół, który ma ścigać polskich żołnierzy i polskich pograniczników. Tych właśnie, którzy swoim zdrowiem i życiem każdego dnia ryzykują, by zapewnić nam wszystkim bezpieczeństwo. Jeśli to nie jest absurd, to ja już nie wiem, co nim jest. Jaki to w ogóle daje sygnał tym wszystkim funkcjonariuszom? Z jednej strony słyszą, że ich koledzy są ścigani, dostają zarzuty za to, że się bronili przed agresywnymi migrantami forsującymi polską granicę, granicę, której ślubowali bronić, a w potrzebie krwi i życia nie szczędzić. Z drugiej czytają, że powstaje zespół gończych, którzy mają ścigać ich za jakieś wydumane, nieodpowiednie zachowania wobec migrantów, a nie tych, co łamią prawo, przekraczając granice. Panie Tusk, panie Bodnar, panie Kosiniak-Kamysz, myślicie, że to nie wpływa na decyzje podejmowane na granicy? W jakim wy świecie w ogóle żyjecie? Ale to i tak nie wszystko. Mówiłem już wam, że Tusk i jego ludzie nagle stali się orędownikami polskiego munduru. No przynajmniej w tych frazesach, bo w czynach to tak jak wam pokazałem, trochę się to nie spina. Pytanie jednak, kto tym nałogowym kłamcom w tę przemianę uwierzy. Wystarczy przecież przypomnieć zaledwie kilka archiwalnych wypowiedzi. Podkreślmy, wypowiedzi nie jednostkowych, a powtarzanych regularnie i konsekwentnie przez ostatnie trzy lata. Uwierzcie, bo zestawienie jest dewastujące. Zacznijmy od Róży Thun.
Prolongation of the Ukrainian-Polish border is the border between Poland and Belarus, Bielorussia.
Przedłużeniem granicy polsko-ukraińskiej jest granica między Polską i Białorusią.
It's the same line.
To ta sama linia.
It is also our Schengen border.
To też granica strefy Schengen.
And there, in the forests and swamps, for months already, families with children are pushed back, mistreated, freezing, starving, dying.
Tam w lasach i na bagnach już od miesięcy rodziny z dziećmi są wypychane, źle traktowane, marzną, głodują, umierają. Mało, oto więcej.
Na granicy z Białorusią z woli rządzących hańbiony jest polski mundur.
Nie trzeba używać jakiejś agresywnej retoryki, że Polska obroni się, tak jakby ci ludzie nam wojnę wypowiedzieli. To są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi. I nie trzeba robić takiej obrzydliwej, ponurej propagandy wymierzonej w migrantów, bo to są ludzie, którzy potrzebują pomocy.
Potężny rząd budujący olbrzymią armię boi się pięcioletniego zziębniętego, głodnego chłopca. To jak ja mam się czuć bezpiecznie? Rząd wystraszył się pięcioletniego dzieciaka na granicy. I jedyną rzecz, którą potrafi zrobić, to go z powrotem cofnąć do tego lasu i skazać na to, żeby w dni, w których będzie temperatura poniżej zera, żeby zamarzł tam na śmierć.
Czy panowie mnie przepuszczą? Czy mogliby panowie mnie przepuścić do osoby, która tam siedzi? Jestem senatorką Rzeczypospolitej Polskiej. Wicemarszałkinią Senatu te, tego kraju.
Panowie wyszli z bronią Więcej broni. W takim razie co, jeszcze czołgi przy, przeprowadzicie? Czy pan rozmawia z posłem? Ja nie jestem jakimś gościem przypadkowym, tylko mam swoje prawa. Podejdę bliżej, nagram pana bliżej, twarz zeskanujemy i może uda się znaleźć.
Dlaczego pozwalacie szczuć psami na te dzieci?
Chciałabym poprosić o minutę ciszy dla uczczenia pamięci sześciu ofiar na wschodniej granicy.
Klub Koalicji Obywatelskiej, i to będzie oczywiście takie, zaczyna się to rutynowo, będzie przeciw przedłużeniu stanu wyjątkowego. To, co robicie z dziećmi, nie jest usprawiedliwieniem żadnego stanu bezpieczeństwa na granicy polskiej.
A tych posłów, co to biegali po granicy z siatkami z Ikei albo śpiworami i Bóg jeden wie czym jeszcze, pamiętacie? A tych posłów, co to biegali po granicy z siatkami z Ikei albo śpiworami i Bóg jeden wie czym jeszcze, pamiętacie? Oto prawdziwa lista hańby, a byli tacy, co im jeszcze brawo bili, albo jako przykład dawali.
Franek, jestem dumny, że cię z nami, bardzo dobrze zrobiłeś i każdy porządny człowiek na twoim miejscu powinien zrobić dokładnie to samo.
Politycy, którzy dziś odpowiadają za nasz kraj, za bezpieczeństwo nasze, naszych żołnierzy i pograniczników, w pełni świadomie wygadywali takie głupoty. Wyżej niż naszych żołnierzy i pograniczników stawiali tych, przed którymi ci nas konsekwentnie bronili i robili to czysto cynicznie, by obrzucić błotem, by zdobyć trochę poklasku. A skalę ich hipokryzji pokazują piruety i fikołki słowne, których się teraz dopuszczają. Wczoraj biedne dzieci z Michałowa, kobiety, sieroty i starcy.
To są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi.
Rząd wystraszył się pięcioletniego dzieciaka na granicy.
Gdzie są dzieci z Michałowa?
Nie do zniesienia są te obrazy, które docierają z naszej wschodniej granicy, pokazujące krzywdę cierpiących na niej dzieci.
A dzisiaj?
To nie są uchodźcy. W osiemdziesięciu przypadkach na sto mamy do czynienia z zorganizowanymi grupami młodych mężczyzn, osiemnaście trzydzieści lat, takie te kategorie wiekowe, bardzo agresywnych.
Nie tylko Tusk, posłuchajcie kolejnych hipokrytów.
Uchodźcy coraz, coraz słabiej reagują na te strzały ostrzegawcze, że już przestają się e, tych strzałów obawiać, że są instruowani przez służby białoruskie, żeby nie zwracać uwagi na to, co robi polskie wojsko.
My musimy zrobić absolutnie wszystko, żeby granica Rzeczpospolitej była nie do przekroczenia, bo tu nie chodzi tylko i wyłącznie o migrantów.
Przecież tą granicą może też przechodzić do nas agentura.
Jak tego słucham, to mi się obiad zwraca, ale w jeszcze gorszym stylu wtórowali im wszelkiej maści aktorki, celebryci, przebrzmiałe gwiazdy. Wszyscy, którzy dziwnym trafem zawsze wspierają ten konkretny obóz polityczny. Ci już w ogóle nie gryźli się w język i wprost obrażali naszych funkcjonariuszy. Na początek Władysław Frasyniuk i jego stek obelg wobec polskich mundurowych.
Patrzę też z niepokojem na tą arogancję, chamstwo, prostactwo. Szczerze powiedziawszy, słowo żołnierz jest upokarzające dla tych wszystkich, którzy byli na misjach polskich poza granicami. Mam wrażenie, że to jest wataha, wataha psów, która osaczyła biednych, słabych ludzi. No tak nie postępują żołnierze. Śmiecie po, po, po prostu. To, to nie są ludzkie zachowania, trzeba mówić wprost. To antypolskie zachowanie. To, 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 to te, ci żołnierze nie służą państwu polskiemu, przeciwnie, plują na te wszystkie wartości, które, o które walczyli pewnie ich rodzice albo dziadkowie.
Myślicie, że mu teraz wstyd? Wątpię, ale idźmy dalej. Tu znana i popularna Barbara Kurdej-Szatan oraz chyba jej najbardziej znana wypowiedź. Myślicie, że potem było jej wstyd? Nic z tych rzeczy. Chodziła potem po mediach i utyskiwała, że straciła jakieś kontrakty, że był hejt. Nawet na Woodstocku u Owsiaka się w tym temacie spłakiwała.
Ja straciłam swoją pracę nie jedną za to, co powiedziałam.
Jakby to ona była jakąś ofiarą, no chyba że własnej głupoty. Kolejny przykład? Marta Lempart, znana ze swojego języka miłości.
Że Polska będzie świecka, że nie będziemy mieć mundur, w mundurach Straży Granicznej morderców, którzy wyrzucają dzieci do lasu.
A miano najgłupszej i niestety najtragiczniejszej w swoim proroctwie wypowiedzi jest Anna Pamuła, związana z Gazetą Wyborczą.
Ja tak analizując, myślę sobie w ten sposób, że ile Polska ma przyjąć tych uchodźców, czy miała?
siedem tysięcy.
siedem tysięcy, tak? No to załóżmy, że y, przyjmujemy tych, tych siedem tysięcy, tak? Wśród nich jest jeden zamachowiec. I, Tak, ale zaraz, no i wysadza w powietrze, ginie dziesięciu Polaków.
No, wystarczy.
No ale uratowaliśmy życie tych sześciu tysięcy dziewięćset dziewięćdziesięciu dziewięciu osób, które przecież uciekały przed wojną.
I co, pani Anno? Warto było? Ale co tam celebryci, niespełnieni politycy czy inni frustraci, których jedynym celem jest obrażenie wszystkiego, co polskie. Oni zaczadzili umysły zwykłych ludzi. Nie wierzycie? To zobaczcie.
Kto wam dał prawo nosić tutaj flagę polską? Jesteście zwykłymi zbirami.
Ja nie mogę na to patrzeć, dlatego jest tutaj moje małe dziecko, żeby wiedziało, co się dzieje, bo y, y, naprawdę ziemia jest mała i za chwilę nam się może coś takiego wydarzyć.
Czy ta oszczercza kampania, czy to dojście do władzy za wszelką cenę warte było życia polskiego żołnierza?
Czy warte było zagrożenia setek funkcjonariuszy? Warte było hejtu, który spływał na nich i na ich rodziny? Teraz rządzicie. I co zrobiliście, by kryzys się skończył, a oni wrócili do domu? Gówno żeście zrobili. A wy, drodzy widzowie, zobaczcie jeszcze te bajania i przechwałki z czasów opozycji.
Ten kryzys na granicy to jest problem w sensie organizacyjnym, logistycznym, technicznym, a nawet politycznym do rozwiązania w ciągu jednego dnia.
No to rozwiązał. Ale wróćmy do sprawy zatrzymania. Nie no, zatrzymani to mogliby zostać za nadużycie alkoholu. Raczej sprawy zakucia w kajdanki i ciągania po prokuraturach polskich żołnierzy. Doszło do tego na przełomie marca i kwietnia, a dowiedzieliśmy się o tym dopiero teraz tylko za sprawą mediów. Jest nawet teoria sugerująca, że politycy chcieli to przeciągnąć na czas powyborczy. Ale jaką teraz reakcję państwa dostajemy? Minister Obrony Narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz na nerwowej konferencji przyznaje, że o sprawie został poinformowany od razu, ale jednocześnie nie wiedział o okolicznościach zatrzymania, a więc kajdankach i całej tej otoczce godnej największych bandziorów.
Jeśli chodzi o samo zatrzymanie, bo to jest coś, co bulwersuje i mnie, i myślę całą opinię publiczną. To jest już decyzja stricte żandarmerii wojskowej i tych, którzy dokonują zatrzymania. Oni sami podejmują decyzję o sposobach. Nie jestem i nie są informowani o tym inni przedstawiciele, ani prokurator generalny, ani inni ministrowie, w jaki sposób, bo to podejmuje decyzję ten, który dokonuje tych czynności. Ale poleciłem od razu po powzięciu tej informacji, bo uważam, że to była moim zdaniem, to jest oczywiście moja ocena, nadgorliwość w takim wypadku, ale wyjaśni to komisja powołana w Żandarmerii Wojskowej. Jeżeli ktokolwiek przekroczył uprawnienia, jeżeli ktokolwiek wykroczył poza uprawnienia, zostanie ukarany, zostanie, zostaną wyciągnięte konsekwencje. Oczekuję natychmiastowych działań ze strony komendanta głównego, komendanta Żandarmerii Wojskowej, żeby podjął natychmiastowe działania.
Nawet jeśli to wszystko prawda, to czy nie uważacie, że to jakiś absurd, że minister obrony narodowej nie może się dowiedzieć, jak przebiegała interwencja żandarmerii wojskowej? Przecież jednym podpisem szef M O N-u może zdymisjonować komendanta głównego żandarmerii wojskowej, tego, którego zresztą sam powołał. To czemu tej dymisji na tej konferencji nie ogłosił? To zresztą bardzo dobre pytanie. Na razie chyba bez odpowiedzi. Choć pewną poszlaką może być jedna z decyzji szefa żandarmerii, który pod koniec kwietnia, a więc miesiąc po zatrzymaniu żołnierzy na granicy, postanowił zasłużyć się swym politycznym nadzorcom, składając zawiadomienie do prokuratury na ochroniarzy Jarosława Kaczyńskiego, zatrudnionych w podległej mu służbie.
Co robi Donald Tusk? W pierwszym dniu kryzysu ograniczył się jedynie do krótkiego wpisu na portalu X, gdzie wyraził oczekiwanie decyzji personalnych. Ale przez cały czwartek żadnych decyzji personalnych nie było. Okazało się też, że ani sam premier, ani jego otoczenie nie mieli wiedzy o sprawie. A przynajmniej tak twierdzą. Jedyne, co wymyśliła kancelaria Donalda Tuska, to krótkie wrzutki do mediów z szablonu „Dobry car, źli bojarze”. W tym kontekście należy rozpatrywać informację, że premier wzywa ministrów Kosiniaka-Kamysza i Bodnara, albo że zastępca prokuratora generalnego do spraw wojskowych Tomasz Janeczek, jeszcze ze starego kierownictwa prokuratury, stoi za działaniami śledczych wobec zatrzymanych żołnierzy.
Podjąłem decyzję na wniosek ministra sprawiedliwości o odwołaniu pana prokuratora Tomasza Janeczka, zastępcę prokuratora generalnego, mm, odpowiedzialnego za prokuraturę wojskową. To odwołanie wymaga jeszcze zgody pana prezydenta.
Osobą odpowiedzialną od dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku za sprawy wojskowe jest osobiście pan Dariusz Korneluk. W związku z powyższym pytam, na jakiej zasadzie i za co pan premier razem z ministrem sprawiedliwości, prokuratorem generalnym chcą odwołać ze stanowiska pro-, zastępcę prokuratora generalnego pana Janeczka. Pytam, proszę państwa, o to, bo nie robi to żadnego innego wrażenia, jak na siłę szukanie teraz w ostatnich godzinach kampanii wyborczej kozła ofiarnego całej tej sprawy.
Pismo ujawnione przez W P dotyczy objęcia sprawy przez Tomasza Janeczka zwierzchnim nadzorem służbowym. Co to oznacza? Wyjaśnia to rozporządzenie ministra sprawiedliwości. Najkrócej mówiąc, zwierzchni nadzór nie oznacza prowadzenia śledztwa, ani tym bardziej przejęcia go. Co na to zwierzchnik prokuratora Janeczka, minister i prokurator generalny Adam Bodnar?
Prokurator Tomasz Janeczek, myślę, że jak taka sprawa wystąpiła, przede wszystkim powinien był mnie powiadomić i nawet nie czekając na jakąś instrukcję, myślę, że sprawa jest na tyle istotna i na tyle ważna, że powinienem był o niej wiedzieć. Nie miałem świadomości tego, że ta sprawa jest prowadzona w prokuraturze. Natomiast no, pan prokurator Janeczek najpierw mówił, że o sprawie nie wie, a później się okazało, że jednak jest pismo z szesnastego, pismo z szóstego maja, które potwierdza, że pan prokurator Janeczek zdecydował się na to, aby objąć sprawę swoim własnym nadzorem.
Prawdą jest, że początkowo Tomasz Janeczek informował, że o sprawie dowiedział się z mediów. W świetle tych dokumentów takie twierdzenie po prostu się nie broni. Ale co zatem myśleć o postawie Adama Bodnara? Słyszymy, że mówi, iż o niczym nie wiedział, ale w ciągu dnia z przejętej przez niego prokuratury do mediów wychodzą całe dokumenty związane ze sprawą i dotyczące prokuratora powołanego jeszcze za poprzedniej władzy. Przypadek? Ja w takie przypadki nie wierzę. Ale pomówmy jeszcze o samym ministrze Bodnarze. Przypominam, że to człowiek, którego prokuratura powołała specjalny zespół śledczy, który bada, czy podczas obrony granic nie dochodzi do przekroczenia uprawnień przez funkcjonariuszy. Nie przesłyszeliście się. Teraz funkcjonariusz Straży Granicznej czy żołnierz musi mieć z tyłu głowy, czy nadgorliwy prokurator nie postawi mu zarzutu przekroczenia uprawnień, gdy z narażeniem życia Musi zawrócić często agresywnych migrantów tam, skąd przyszli. To artykuł dwieście trzydziesty pierwszy Kodeksu Karnego. Mówi on o przekroczeniu uprawnień przez funkcjonariusza publicznego. To ten sam paragraf, z którego teraz mają odpowiadać żołnierze zatrzymani na granicy. Zresztą zobaczcie, co o sprawie mówi rzeczniczka Adama Bodnara, prokurator Anna Adamiak. Z oględzin zabezpieczonego zapisu z kamer Straży Granicznej wynika również, że żołnierze oddający strzały nie znajdowali się w sytuacji zagrażającej ich życiu. To skoro taka jest wersja prokuratora generalnego, zatem to chyba dobrze, że jego zastępca nadzoruje to śledztwo. Dziwnym trafem jednak tylko prokurator Janeczek został w komunikacie wymieniony z imienia i nazwiska. Ale już personalia prokuratorów z działu do spraw wojskowych Prokuratury Rejonowej Białystok Północ w Białymstoku pozostały w tym komunikacie ukryte. Wiecie, co w tej sprawie jest najbardziej oburzające? Teraz atakują prokuratora Janeczka, oskarżają go o wszelkie zło w tej sprawie, ale w kwietniu cofnęli mu wszelkie upoważnienia. Wracając jeszcze do samego Adama Bodnara. Jak to jest, że teraz nie słyszymy jakiegoś wielkiego oburzenia z jego strony na zakucie w kajdanki obrońców polskich granic? A jeszcze kilka lat temu ten sam Adam Bodnar, tylko jako rzecznik praw obywatelskich, rozdzierał szaty nad losem Jakuba A., wówczas podejrzanego o zabójstwo dziesięcioletniej Krystyny z Mrowin na Dolnym Śląsku. W czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego roku mężczyzna został zatrzymany w związku z zabójstwem dziewczynki. Znaleziono ją w lesie sześć kilometrów od domu z licznymi ranami. Bliższego opisu tej sprawy wam oszczędzę. Co wówczas mówił Adam Bodnar? Że Jakub A. podczas zatrzymania został potraktowany w sposób poniżający. Dlaczego? Bo założono mu kajdanki zespolone, zastosowano chwyt obezwładniający i wyprowadzono go w bieliźnie. Rozumiecie to? Mężczyzna jest podejrzany o brutalne zabójstwo dziecka, a policja ma się zastanawiać, czy uprzejmie poprosić bandziora o wejście do radiowozu. Jestem od tego, żeby w trudnych sytuacjach upominać się o przestrzeganie podstawowych praw proceduralnych, odpowiadał wówczas Adam Bodnar. Dla porządku dodajmy tylko, że Jakub A. został skazany prawomocnym wyrokiem na dożywocie. To teraz możemy zapytać, gdzie pan był, gdy w kajdankach wyprowadzano polskich żołnierzy służących na granicy. W tej sprawie chaosu jest jeszcze więcej. Pamiętacie ogłoszenie programu Tarcza Wschód? Pewnie tak.
Podjęliśmy decyzję, aby zainwestować w nasze bezpieczeństwo, a przede wszystkim w bezpieczną wschodnią granicę dziesięć miliardów złotych. Rozpoczynamy wielki projekt budowy bezpiecznej granicy, w tym systemu fortyfikacji, a także takiego ukształtowania terenu, środowisk-, decyzji środowiskowych, które spowodują, że ta granica będzie nie do przejścia dla potencjalnego wroga. Te dziesięć miliardów złotych uruchomiliśmy już w tej chwili.
To było dwunastego maja. Później dowiedzieliśmy się, że te dziesięć miliardów ma być rozłożone co najmniej do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Okej, skoro mamy ufortyfikować i wzmocnić granice z Białorusią i Rosją, to jak w takim razie czytać taki sygnał Donalda Tuska wysłany pod koniec maja, a więc tuż przed tragiczną serią ataków na polskich obrońców granic?
Bardzo poważnie Będę analizował od poniedziałku i mam nadzieję, że w ciągu kilku dni będę gotowy z pewnymi propozycjami, ale musimy to przeanalizować, czy możliwe jest odblokowanie jednego przejścia. Ale myślę tutaj o, o, o Bobrownikach. I to podobno by odblokowało część, istotną część tego polskiego małego, średniego biznesu związanego z wymianą bezpośrednią handlową człowiek do człowieka między Białorusinami a Polakami, ale od razu zastrzegam. Ja nie podejmę tej decyzji, jeśli y, dowództwo wojskowe i Straży Granicznej będzie miało jednoznacznie negatywną opinię, że to może wpłynąć y, y, negatywnie, w sposób masywny negatywnie na nasze bezpieczeństwo.
Otwarcie przejścia z Białorusią? Ustawmy to w pewnym kontekście. Na granicy gorąco jak nigdy, sami tak mówią, ataki na żołnierzy i funkcjonariuszy to niemal codzienność ostatnich prawie trzech lat, a my chcemy dobrodusznie otwierać granice. Przepraszam, to dla zadowolenia grupy, nie twierdzę, że małej, ale jednak grupy lokalnych biznesmenów? To ma więcej ważyć niż bezpieczeństwo? O sprawie Tomasza Szmydta już zapomnieliśmy? Jak zatem wyjść z tej naprawdę trudnej sytuacji? Pamiętacie szumnie ogłoszoną przez Donalda Tuska strefę buforową przy granicy z Białorusią? Już pomijam to, że może ona zostać wprowadzona na mocy przepisów, które P O zwalczała w Sejmie.
Jakże zmierzyć się z takim projektem, który próbuje ograniczać, nie on, panie pośle, nie on, panie ministrze, tylko panie pośle, proszę się do mnie zwracać. Mam do pana ogromną prośbę. To przecież legislatorzy wprost powiedzieli, że są obawy co do nielegalności tego projektu, że on jest niekonstytucyjny. I taka jest rzeczywistość, panie ministrze. Jakże można próbować ograniczać swobodę funkcjonowania Polek i Polaków za pomocą rozporządzenia? Toż to jest najniższy akt prawny. Konstytucja wyraźnie mówi w artykule pięćdziesiątym drugim, że tylko ustawy mogą wprowadzać takie delegacje, ale tylko wtedy, kiedy jest ogłoszony stan wyjątkowy.
Okej, zmieniła się narracja, nawet to dobrze, że korzystają, jak się teraz okazuje, z przydatnych rozwiązań poprzedników. Choć premier Donald Tusk mówił, że strefa buforowa obejmie dwieście metrów, to z załącznika wynika, że w niektórych miejscach sięgnie nawet do ośmiu kilometrów w głąb Polski. Jest tylko jeden problem. Ogłosili pod koniec maja, zapowiedzieli rozporządzenie na czwartego czerwca. Mijają dni, a dokument nadal nie został ogłoszony w Dzienniku Ustaw. Na co czekają? Od ponad miesiąca w Sejmie, może w tej zamrażarce, której miało u marszałka Hołowni nie być, leży prezydencki projekt ustawy o działaniach organów władzy państwowej na wypadek zewnętrznego zagrożenia bezpieczeństwa państwa. Dokument wprowadza szereg rozwiązań, jak na przykład plan reagowania obronnego Rzeczypospolitej Polskiej. W skrócie umożliwia on, tak jak to się dzieje teraz, skierowanie w region potencjalnego zagrożenia na terenie kraju wydzielonych oddziałów lub pododdziałów wojska. Obecnie w ramach operacji Rengaf na granicy z Białorusią stacjonuje wydzielone zgrupowanie zadaniowe Podlasie. Ale posłuchajcie, co mówił w Polskim Radiu dwadzieścia cztery generał Roman Polko.
Mam nadzieję, że zostaną rozliczeni przede wszystkim ci, którzy no, nie zadbali o to, aby ci żołnierze mieli jasne, przejrzyste reguły użycia siły i byli tak wyposażeni, jak być powinni. No patrzmy, jak policja jedzie Na granicy, jak jest uzbrojona, jak jest wyposażona, są przygotowani do walki z tłumem. No i mamy żołnierza, no, który ma uzbrojenie typu czołg, granatnik, karabin automatyczny, którego nie może użyć, bo przecież nikt nie chce zabijać tych ludzi, którzy przedzierają się przez granicę, nawet gdy rzucają nożami czy kamieniami, no ale jakieś narzędzia powinien otrzymać.
Tu mamy zapis ustawowy, że wniosek szefa M O N-u o użycie wojska w rejonie zagrożenia zawiera szczegółowe zasady użycia środków przymusu bezpośredniego, broni i innego uzbrojenia. Ta ustawa, jak zadeklarował sam prezydent, ma być rozpatrywana przez Sejm na najbliższym posiedzeniu. W tej sprawie bulwersuje jeszcze jedno. Prezydent Andrzej Duda powiedział, że nie został poinformowany o zatrzymaniu żołnierzy na granicy. Nikt jego słowom nie zaprzeczył. Rozumiecie to? Zwierzchnik sił zbrojnych, najważniejsza osoba w państwie, kluczowa postać w przypadku wojny jest pomijana przez rząd. Trudno to sobie wyobrazić, ale niestety pokazuje skalę bagna, jakie wytworzyło się wokół tej sprawy. Jak zawsze zachęcam do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, abyśmy mogli regularnie publikować takie materiały. Zachęcamy Was do wsparcia zarówno na Patronite, jak i poprzez wpłaty bezpośrednie. Bardzo dziękuję tym, którzy już to robią.